A zmierzą się w niej zmierzający do narożnika czerwonego. Ma 37 lat, mierzy 186 cm wzrostu i waży 84 kg. Krakowski przedsiębiorca, podopieczny krakowskiej Szkoły Sztuk Walki Fighter Team. Dzisiejszy występ to jego trzecia walka na gali Biznes Boxing. Walczy, ponieważ warto pomagać i warto dla takich chwil żyć. Panie i panowie, przed wami Tomasz Prażmowski!
I got my head checked by a jumbo jet. It wasn't easy, but nothing is. No.
Tomasz Prażmowski!
And I feel that I need
Oraz jego oponent zmierzający do narożnika niebieskiego. Ma 35 lat, mierzy 180 cm wzrostu i waży 74 kg. Zawodowy żołnierz, w wolnych chwilach miłośnik gór oraz wszelkiego rodzaju aktywności fizycznej. Wraca do ringu po 8 latach przerwy. Tym razem, żeby pomagać, bo wierzy, że dobro zawsze wraca z nawiązką. Panie i panowie, przed wami Kamil Patura!
Staniesz wielki order, z niego tryska krew. Rozkaz, rozkaz, idziemy ze śpiewem. Rozkaz, rozkaz, a sztandar powiewa nasz. Deszcze niespokojne potargały sad, a my na tej wojnie ład.
Kamil Patura!
Deszcze niespokojne potargały sad, a my na tej wojnie ładny, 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 ładny.
A przed nami, szanowni państwo, ostatnia, 17. walka na dzisiejszej gali Business Boxing, właśnie tutaj w Krakowie w Starej Zajezdni, a zmierzą się w niej w narożniku czerwonym Tomasz Prażmowski, który ma już swój trzeci występ na gali Business Boxing, a jego oponentem żołnierz zawodowy Kamil Patura, który powraca do ringu po 8 latach przerwy. No i teraz pytanie, jak będzie wyglądał nasz żołnierz po takim rozbracie z ringiem? Czy będzie ta wspominana już dziś przez nas kilka razy rdza ringowa, czy może właśnie obecny 3 razy w ringu Business Boxing, znający już dobrze ten chleb, Tomasz Prażmowski będzie górował.
No właśnie, jestem sam ciekawy. Dzisiaj mieliśmy kilka powrotów Na gali Biznes Boxing Polska w Krakowie i bardzo interesuje mnie postać Kamila Patury, ponieważ jest żołnierzem. Jestem ciekawy, jak zaprezentuje się tutaj w ringu.
Dokładnie, panowie, oj, bardzo mocno teraz odpowiada Tomasz Prażmowski mocną kombinacją.
Wow, wow, wow!
Wszedł w niego Kamil Patura i dostał właśnie kilka takich mocnych ciosów ze strony narożnika czerwonego. Piękne wymiany między panami.
Bardzo,
Widać, że tutaj szybciutko pokazują sobie wzajemnie, na co ich stać.
bardzo ładne, obszerne sierpy w wykonaniu Tomasza Prażmowskiego, co naprawdę okazuje się mega skuteczne, kiedy tymi ciosami prostymi Kamil Patura wchodzi i właśnie odsłania boki swojej głowy.
Kamil teraz szedł nieco niżej, żeby właśnie wystrzelić mocnym ciosem. Już kilka takich taktyk dziś widzieliśmy i były one dość skuteczne, także może to jest właśnie dobry kierunek, aby obrać. Niezmiennie jednak panowie widać, że mają doświadczenie w ringu, to trzeba im oddać, ponieważ te ruchy, które nam tutaj prezentują, to widać, że to nie jest pierwszyzna dla nich.
Tak, na razie Kamilowi ciężko jest się dobrać tutaj do przysłowiowej skóry Tomasza Prażmowskiego. Ciężko jest mu skrócić ten dystans, naprawdę Tomasz ma bardzo długie ręce.
Zgadza się, natomiast pozostaje opanowany Kamil Patura, pozostaje opanowany pomimo tego, że inkasuje teraz cios, a jego zostaje przestrzelony, to cały czas na pełnym skupieniu pozostaje zawodnik z narożnika niebieskiego, ale musi uważać, musi uważać, bo tam jednak doświadczenie Tomasza Prażmowskiego cały czas też daje o sobie znać.
Piękny sierp.
Świetna walka w wykonaniu obu zawodników, bardzo dobrze się to ogląda, świetny main event można powiedzieć.
Tomasz Prażmowski to weteran ringu Biznes Boxing Polska i właśnie teraz to widzimy.
Oj, oj, oj! Miałem wrażenie, że delikatnie wstrząsnął swoim oponentem.
Tak, tak, na pewno tam zaszumiało w głowie, ale Kamil, jak przystało na żołnierza, nie poddaje się.
Dokładnie tak, idzie. Teraz on próbuje przejąć inicjatywę.
I trafia prawym prostym.
Nawet jeżeli pójdą na taką bardzo mocną wymianę, to widać, że tutaj żaden nie wymięka na robocie.
Tak, jest liczenie, ponieważ tutaj ten prawy kontrujący mocno wszedł na szczękę Kamila Patura.
Musi Kamil teraz uważać, bo jak mówiliśmy, dwa liczenia kończą walkę, ale teraz tę rundę zakończył gong, a więc to można powiedzieć, że się troszkę resetuje. No i teraz w następnej rundzie, jeżeli pojawią się dwa liczenia, to wtedy będzie zakończenie pojedynku, ale też trzeba pamiętać, że sędziowie odnotują, że to liczenie było w pierwszej rundzie.
Ring wolny.
Ring wolny, a więc powracamy z drugą rundą walki 17 na gali Biznes Boxing w Krakowie. Piąteczka przybita między panami, co świadczy o wzajemnym szacunku do siebie i o to właśnie chodzi. Niech wygra lepszy, natomiast obaj są dla nas najlepsi za to, że właśnie w szczytnym celu weszli do ringu Biznes Boxing. Tak właśnie to wygląda.
Tak jest, dokładnie. Biznes Boxing Polska w Krakowie. Jako walka wieczoru Tomasz Prażmowski, Kamil Patura po prostu dowożą ten mega event, ten main event. No i naprawdę pięknie się ogląda ten pojedynek.
Faktycznie tutaj, jak mówisz, Sebastianie, panowie stanęli na wysokości zadania. Świetne wymiany między nimi, naprawdę tutaj ciężko wskazać faworyta, natomiast pamiętamy, że w poprzedniej rundzie Kamil Patura był liczony, także o i teraz po raz kolejny ma delikatne tarapaty, musi uważać, bo cały czas naładowane są te karabiny Tomasza Prażmowskiego.
Tak, bardzo dobrze kontruje tutaj Tomasz Prażmowski. No i tak samo również celnie wyprowadza swoje akcje. Ach!
Ależ teraz zszedł pod ciosem, ale jednak mimo wszystko na kilka z nich się naraził Kamil Patura. Musi uważać, musi być czujny, bo Tomasz Prażmowski nie próżnuje i cały czas ma na celowniku właśnie jego osobę. Musi uważać, ponieważ no teraz delikatnie wydaje się, że Tomasz Prażmowski przejmuje stery tego pojedynku.
Tak, Tomek teraz też pokazuje, że naprawdę potrafi bardzo dobrze walczyć również z defensywy, kiedy to walczy na tak zwanym wstecznym biegu.
To prawda, to prawda. Przez moment miał teraz swojego oponenta w narożniku Kamil Patura, natomiast sprawnie wymknął się z tego Tomasz Prażmowski. Udaje mu się uniknąć na razie tarapatów w tej rundzie, natomiast cały czas nieustępliwy, krok w krok podąża za nim Kamil Patura, próbując skarcić go z tymi mocnymi ciosami, ale wydaje się na to przygotowany Tomasz Prażmowski.
Mamy ostatnie 10 sekund podczas tego pojedynku. No i zobaczymy, czy jeszcze ktoś tutaj zaznaczy i zaakcentuje tą drugą rundę, która się skończyła.
Ring wolny.
I przed nami ostatnia runda ostatniej walki na dzisiejszej gali Biznes Boxing w Starej Zajezdni w Krakowie. Szanowni Państwo, póki co panowie Tomasz i Kamil dowożą nam niesamowite widowisko. Jeszcze się uściskali przed rozpoczęciem tej ostatniej rundy, co tylko świadczy o tej ogromnej dozie respektu, jaką mają do siebie i my do nich również ten respekt bardzo mocno czujemy. Stają na wysokości zadania, stają na wysokości dowiezienia nam niesamowitego main eventu dzisiejszej gali. Cios za cios, nieustępliwi, cały czas mocno próbują posłać swojego oponenta na deski, natomiast twardość jednego i drugiego nie pozwala tego planu zbyt dobrze wykonać. Ku uciesze gawiedzi i kibiców, ale teraz może wykrakałem w niewłaściwym momencie, bo wydaje się delikatnie wstrząśnięty Kamil Patura będzie liczony.
Wow! Teraz naprawdę!
Oj, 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 oj.
Oj, jest troszeczkę takie widać oczy gdzieś indziej jest myślami Kamil. To jest koniec, tak.
Zakończona walka. Wykrakałem w niewłaściwym momencie, ale szanowni państwo, taka jest właśnie ta dyscyplina, którą kochamy, czyli boks. I w tym momencie Tomasz Prażmowski zgarnia zwycięstwo w walce wieczoru na dzisiejszej gali Biznes Boxing. Natomiast i Tomek, i Kamil dali nam niesamowity main event, za co serdecznie im dziękujemy. Kłaniamy się nisko też przed państwem, którzy oglądali tę galę i życzymy dobrej nocy. Sebastian Szczerek.
I Mateusz Jarzyński.
Dziękujemy uprzejmie, dobranoc.
Dobranoc.
Dla obu zawodników. A teraz już oficjalnie przez RSC w rundzie trzeciej zwycięża Tomasz Prażmowski!